Był zdezorientowany i dlatego te chodzenie. Znacie już to, co było, możemy to zrobić sobie. Ja tego nie będę robił w powtórzeniach, tylko raz sierpowy. Zrobić sobie tam, załóżmy, seryjki 3 albo 2, 3. Raz i wejście. Kolano ugięte. Raz i wejście. Tu trzeba uważać, bo lockingi wchodzą. Te lockingi to ja pokażę, jak już będziemy mogli z partnerem, moim asystentem młodszym, będziemy się mogli spotykać. Jeżeli będzie już decyzja rządu, to wtedy zrobimy lekcję w parach, to będzie całkowicie inaczej. <clears throat> I teraz to, co chciałem Wam zrobić. Wolno. Luzik. Raz. Zmiana pozycji. Zmiana pozycji. Zmiana pozycji. Zmiana pozycji. I się bawimy. Pięknie. <laughs> Już o siadaniu myślę. I się zaczyna mylić. Słuchajcie, przede wszystkim mam na to zwraca uwagę, ale nam pracuje całe ciało. A o to nam chodzi, żebyśmy to co powiedziałem, atrakcja, atrakcyjność. Atrakcyjność. Ostatnio mnie nie chcieli wpuścić w jedno miejsce, bo powiedzieli, że nie jestem seniorem.
Cześć i czołem, witamy Was bardzo serdecznie na najlepszym kwadransem Nogi
Bo wyglądam na synka, to ma 35 lat. Ja mówię, proszę pana, mam kartę seniora, proszę.
Energii Czeka na Was prawdziwa dawka pozytywnej, zakręconej energii, która pomoże Wam przetrwać
Oryginalną z Urzędu Miejskiego. O, ale pan dobrze wygląda. To jest właśnie ten mój temat dzisiejszy, emocji, terapii. Atrakcyjność. Ale nie narcyzm, bufonada, tylko ty musisz być sobą. Pamiętaj o tym. I mamy już zrobione. Jeszcze jeden zestawik. Chodzi o to, żeby nam pięknie łopatki popracowały. Przy okazji całe ciało. I to będzie zestaw, tam chyba czwarty.
Jakie się na naszym streamie. Zapraszamy Was na muzyczną wycieczkę 50 minut.
I jedziemy. Raz, ła! Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
DJ Push, Mix Volume 1 Edition.
I to samo będzie lewa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok. Jeszcze teraz bez rękawic. Już teraz wiecie, dlaczego za bardzo nogami nie kopię. Bo dzisiaj zdradziłem tajemnicę, ale do tego dojdziemy, spokojnie. Nie mogę bić w powietrze, ale jak będę miał partnera z tarczami, to jeszcze mogę uderzyć. I na koniec sobie tego treningu zrobicie taki właśnie luzik. Otwarty.
Oddychanie.
Zapraszam również do przygotowania bardzo gorącej plażowej imprezy Beach Party, która odbędzie się w najbliższy piątek, 22 stycznia.
Raz, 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 raz. I jedziemy.
Czeka na Was energiczna plaża, seksowne hostessy, egzotyczne drinki, palmy i bardzo klimat surfing.
Słuchajcie, wielki szacunek dla Was. Widzieliście na Facebooku naszym stowarzyszenia. Dzięki Wam, razem z Wami otrzymaliśmy wyróżnienie.
Gwarantujemy, będzie upalnie!
W trakcie naszego projektu zrobiliśmy z naszych lekcji projekt do Wrocławia i to jest Wasz sukces. Zobaczcie, trenujemy ile chyba już miesiąc.
Natomiast w niedzielę 23 stycznia impreza surfowa pojawi się oprócz zakupów, które znakomicie sprzedaje się na wszystkich Paleta producent Beach Bar.
To jest Wasz sukces, się bardzo cieszę. To oczywiście dam do drukarni, wydrukuję. Odpowiednia moja już historyczna pieczątka. Do tego będzie mój podpis i każdy odbiorca, który był ze mną w tym trudnym czasie i będziemy jeszcze.
Energiczny Party Station.
Ale musimy podsumować pewien etap. Nie będę się na razie wygłupiał, nie nadawał stopni, tylko na razie po prostu wyróżnienia za pracę w tak trudnym okresie, w jakim się znajdujemy. Przyjemnej niedzieli, mój szacunek. Jan Jasiewicz, pedagog, trener, terapeuta.